No pokaż, Daria, jak jesz obiad.
Mózg.
Tak, jesz obiadek.
Mhm. Beep beep. Beep beep. Beep beep.
Chyba się najadłaś, co?
Yeah. Pen.
Nie dotykaj aparatu, myszko. No tak, maseczka z ziemniaczków, tak. I Kinia idzie w ślady siostry. Tylko że Kinia nie ma skąd brać. Tak pięknie. Ale gryziesz widelczyk.
Dobra.
O, teraz Daria musi gryźć widelczyk, nie? Trzeba się popisywać, przecież mama w końcu film nagrywa. Tatuś, uśmiech! <laughs> Jak ty się cieszysz, mysz? No tak. Obum, obum, obum. Jakaś bliska buzia.
Mama, ba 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 ba
Bliska fryzura, oczka, nosek, ziemniaki wszędzie. Zrób papa.
ba ba
Zrób ładne papa.
ba ba.